Siemaneczko, dzisiaj są moje urodziny i ogólnie jest szesnastego grudnia i właśnie szesnastego grudnia mam urodziny, dokładnie. O czternastej się urodziłam, no, więc spoko. Ja dzisiaj na obiad z moją mamą będziemy robić moje jedno z ulubionych dań, czyli spaghetti, bo bardzo ja lubię spaghetti i no, ogólnie spaghetti jest bardzo dobre, a teraz sobie jem jabłko. Dostałam od mamy rano takie czekoladki fajne e, i ogólnie są mega dobre, ale chyba moimi faworytami tutaj będą Oreo czekoladki, bo to są różne smaki. I co? No i będę jeszcze szła z mamą na basen, rozdawałam cukierki w klasie i będę jeszcze otwierała jedno okienko. Także dzisiaj dzień pełen fajnych rzeczy, e, a już szkoła za mną, więc spoko. Powiem Wam, że dzisiaj był dosyć męczący dzień, ale nie było źle. Więc y, czekam na... Y, czekam teraz, aż będziemy z mamą gotować y, i robić tutaj cięcie. Bum! Okej, słuchajcie, my już zaczynamy y, gotować i ja chciałam Wam pokazać ciasto, które zrobiła dla mnie moja koleżanka y, i wygląda ono tak przepięknie. Tidim! Serio. Jest bardzo ładne. Ja jestem w kuchni i woda się już gotuje. I mięsko też już się podsmaża na oleju, e, dlatego jest bardzo dobrze. E, I co? I czekam, aż będziemy coś jeszcze robić, jakiś sosik i w ogóle jakieś. I będziemy stawiać potem makaron już na koniec. I wydaje mi się, że za jakieś około dwadzieścia minut spaghetti powinny być gotowe. Więc do zobaczenia za chwilę, pa! Mięsko już przyprawione i teraz się smaży. Siemka!